Angielski w pracy z humorem, Kasia Sielicka.
Cześć, tu Kasia Sielicka, angielski w pracy z humorem. Dziś piątek, więc wpadam z dowcipem. Dowcip brzmi: Time flies like an arrow, fruit flies like a banana. Jeszcze raz. Time flies like an arrow, fruit flies like a banana. I co z tego? Już spieszę tłumaczyć. Pierwsze zdanie, time flies like an arrow, nie jest podchwytliwe. Okay? Oznacza czas, dosłownie czas lata jak strzała, czyli czas szybko płynie. Time flies like an arrow. Natomiast klucz do dowcipu jest w drugim zdaniu, które, uwaga, uwaga, nie przeraźcie się, zawiera dwuznaczność składniową, czyli może być rozumiane na dwa sposoby i to nie chodzi tylko o słówka, ale też gramatycznie. Pierwsze znaczenie, które przychodzi nam do głowy, fruit flies like a banana, to owoce latają jak banan. Fruit mogą być policzalne, niepoliczalne, więc fruit owoce, flies latają, like a banana jak banan. Natomiast można to też rozsegmentować inaczej. Fruit flies like a banana. Fruit flies to muszki owocówki. Fruit flies, aha. Czyli muszki owocówki lubią banana. Fruit flies like a banana. Dodą! Więc dowcip, pochwalcie się native speakerom w pracy. Time flies like an arrow. Fruit flies like a banana. Miłego weekendu.
Kasia Sielicka, doktor filologii angielskiej, angielski w pracy z humorem. www.angielskizhumorem.pl.